Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony KusarzPL, to jest kolejny odcinek, zagramy w Anvil Saga, to jest szesnasty odcinek. I w dzisiejszym odcinku, jak zobaczycie, jak zauważyliście, leć przyszedł do nas gościu. On wygląda w sumie jak ja i to jest, kurde, teraz ciekawe. On ma jakieś zamówienie. Yy, anulujemy to. Do Impostor. Impostor? A co on, co on robi takiego? Dobra, niech on idzie przepalać. Otworzymy sobie tutaj kuźnię od razu naszą. Rory musi iść spać. Logan może iść kopać. Betrick może iść przepalać. A Rory może iść... Tak, Rory poszedł spać, dobra. Sharpering. Dobra, zrobimy sobie od razu sharperowanie. Ale ciekawe, że przyszedł impostor, ale po co on jest? Ciekawe. Akceptujemy, robimy. Zrobimy sobie zamówienie dla Anglii, dlaczego by nie. Francja anulujemy oczywiście. England pięćdziesiąt trzy. Fajnie, bo już mamy pięćdziesiąt reputacji dla Anglii, to jest akurat bardzo dobrze. To jest dla Holy Church. O, może będzie sto procent w końcu. No i mamy sto, no i nie dostaliśmy w sumie osiągnięcia. Jest też osiągnięcie, że trzeba zro-, mieć siedemdziesiąt punktów dla wszystkich w tym samym czasie. Ja myślę, że to by było spoko. A czemu on nie przepala? No. England. Uuu, płacą sześćdziesiąt, aż pięknie. Just give me a couple of days. No dobra, damy mu, damy mu czas. Pieniądz to pieniądz. Witches dziewięćdziesiąt. Holy Charge zrobimy sobie. A Rory pasowałoby, żeby już poszedł robić tutaj. Dla F-, Fr-, kurde, zrobiłem dla Francji. Cholera. Niedobrze. No ale dobra, niechaj mają ten jeden punkt więcej. Otworzymy sobie też drewniane tutaj.
Impostor tam pracuje. Pięknie, ładnie. Rory tutaj czeka na zamówienia. England zwiększy nam się fajnie. Nie. Akceptujemy sobie. Dobra. To też sobie akceptujemy. Ej, dlaczego on nie przepala? Elo, Logan, ty miałeś kopać, kurde no. No i kurczę, stracimy zlecenie przez niego. No nie wierzę w to. Loganowi coś się podziało. O, udało się, dobra, zdążyliśmy. Dobra. E, tu nam się zwiększy dla Anglii, fajnie. E, tutaj też sobie to weźmiemy. Witches dziewięćdziesiąt trzy bierzemy. U, patrzcie, do dziesięć nam spadło. O kurde. Ale Anglia już ma sześćdziesiąt sześć prawie. Znaczy no, będzie miała sześćdziesiąt siedem w sumie, więc też fajnie. Bo zaraz kolejne osiągnięcie, słuchajcie. siedemdziesiąt mówicie. No ciężko, żeby było wszędzie siedemdziesiąt teraz. Na przykład bandyci w ogóle nie przychodzą. Akceptujemy sobie. To też sobie akceptujemy. To też zaakceptujemy. I na razie poczekalnię z drewnem zamykamy. I niech przychodzą tylko z tym, do, żeby zrobić żelaza. Dawaj, dawaj, dawaj. To, to przychodzi z Francji chyba. Nie, to jest Anglia. Dobra, bierzemy. Anglia bardzo dobrze płaci z tego, co widzę. Bardzo dobrze.
Zaakceptowałem zamówienie dla Francji. W sumie mogę akceptować zamówienie dla Francji, jeżeli nie stracę zamówienia dla Anglii. Znaczy punktów z Anglią. To jest spoko. Akceptujemy. O, ktoś przyszedł do mnie. O, okej. Dobra, zamykamy na razie. Teraz musimy powytwarzać kubki. No dobra, na szczęście tylko po jednym. Więc powoli się uda. Pasowałoby jeszcze zamówić trochę drewna. dwieście dwadzieścia. Okej, dobra, zamawiamy. I dobra. No i kurde, zaraz będzie koniec tego. Czy Logan się już trochę wyspał? Trochę się wyspał, więc może iść spać. Znaczy może iść kopać już. Bo już mi się kończą prawie rudy, a ja będę potrzebował. A czemu tego drewna nie robi? Aha, bo nie ma. O kurde. On już może iść coś porobić w sumie. On sobie za chwilę pójdzie zjeść. You can't fire this character. No ciekawe, ciekawe. Czemu on ma... Ej, ty masz jakiś gościu problem ze sobą, ewidentnie. I to tak bardzo, bardzo. Dobra, niech idzie coś zjeść w takim razie. Nasza postać też sobie może coś zjeść. Dobra. Pięknie. O, ale nie dostaliśmy yy, tego. Punktów z Anglią.
O, teraz zostaliśmy, dobra. Pam, pam, param, pam, param, pam, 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 param, pam, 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 pam. No kurde, ciekawe. Mamy już tyle pracowników w cholera, że nam ciężko jest tutaj... Ciężko jest tutaj cokolwiek robić. Ten impostor mógł się iść położyć w sumie. Chyba że mogę zakupić łóżko jedno. Buy New Future. Mogę, dobra. To on sobie pójdzie przespać tutaj w takim razie. Logan pasowałoby, żeby już szedł spać. My sobie zjemy. Znowu ktoś przyszedł? O nie. Co wy to chcecie? Uuu, sześćset golda chcesz. No dobra, zrobimy to. To musimy też od razu zamówić sobie szkiełko. E, dobra, no to co? On to będzie wytwarzał. A my musimy iść wytworzyć to. Dobra, pyk. Spada nam H P, to jest coś niedobrze. Yy, ten może iść w sumie już przepalać dalej rudy. Impostor niechaj idzie ciąć. Rory, co robi Rory? Rory sobie robi tutaj, to niech też idzie się przekimać od razu przez chwilę. Wytwarzamy sobie teraz ta, jeszcze jedna sztabka. Pięknie. Poproszę sześćset golda. Dobra, nasz bohater niechaj sobie idzie spać. I niech idzie zjeść jeszcze. Bo on jeszcze nic nie jadł. Oni tu widzę tak są w miarę najedzeni i tak dalej, więc nie potrzeba im więcej. A ten czego znowu chce? Koniec required. No dobra. Ciekawe, dlaczego zabrał nam pięćset monet. Ej, dostaliśmy ten, osiągnięcie. Where is the, where is the casino? Accept the gin. Coś tam, coś tam. Fajnie, fajnie. Kolejne osiągnięcie. Yy... Okej.
Regular ten weźmiemy chyba. To będzie, myślę, dobre rozwiązanie. Dobra, on sobie zje, niech się idzie przekimać od razu. Dobra. Let's go dalej w takim razie. Mm, Artur, ty musisz się iść przekimać. Tylko może sobie włączymy tutaj, o. Artur się idzie przekimać. Yy. Czemu ja nie mogę tego impostora spalić? You can't fire this character. Why? Why not? Yy, on sobie niech tu przepala, Logan tutaj pracuje, Rory tutaj pracuje, oni tutaj wszyscy pięknie, ładnie pracują. Rory by mógł w sumie iść robić z drewnem. Bo dlaczego by nie? No pieniądze będą się w sumie same wtedy zarabiały, co jest nam bardzo potrzebne. No o to chodzi, żeby tutaj biznes się sam kręcił. Yy, on tutaj ładnie będzie robił, pięknie, super, ram pam pam. Yy, ha, Francja nie. Francji nie robimy nic. Co robi Logan? Logan pasowałoby, żeby poszedł kopać. Bierzemy sobie zamówienie, to też sobie bierzemy zamówienie. Tu też sobie weźmiemy zamówienie, słuchajcie. I na razie zamykamy. O, ten, ten, ten już tam kurde głową kręci. Nie mam drewna, muszę kurde mu kupić jakieś na... A ja wiem, czekajcie, patrzcie. Wait, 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 wait. Yy, po co mu to, skoro mogę dać mu to? I on teraz powinien szybciej to robić. Aha, impostor musi się iść przekimać, coś jeść. Dobra, to na razie niech sobie idzie coś zjeść. No właśnie, to chyba nie zrobimy jednak. Kurde. No niestety. Ale on wygląda dosłownie jak nasza postać praktycznie, nie? Ale czemu impostor ma na, na, na ten w niku? To mnie kurde ciekawi. To mnie, powiem wam, bardzo ciekawi.
Tak, impostor musi spać. No dobra. Nie zrobimy zamówienia, no ale... Dobra, y, ty idź robić tutaj, bo już mam, mam przepalone sztabki. Znowu ktoś przyszedł? No nie. Y, zamykamy oczywiście. Co potrzeba, dziadek? Dziadek do orzechów. Y, dla Anglii sobie weźmiemy zamówienie. Make gift. Make money. Y, make money sobie weźmiemy chyba, wiecie? Dobra, niech wytwarzają. On będzie musiał się jeszcze przekimać. Nasz tutaj impostor. Na szczęście mamy bardzo drogie łóżka, więc ten level wygody jest jeszcze większy. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ale my sobie otworzymy w tym czasie tutaj naszą kuźnię, żeby nam tutaj zleconka przybywały, bo szkoda tutaj, wiecie, czasu marnować w ogóle. Już Anglia coraz bliżej jest, słuchajcie. Holy Charge weźmiemy sobie oczywiście. Dobra, impostor, ty żeś już się przekimał, to idź ciąć drzewo, bo potrzeba. To sobie też akceptujemy od razu. Tu jest dla Anglii, to bierzemy oczywiście. Każde zlecenie dla Anglii ma swoją cenę. O, tutaj kolejne. A na szczęście na to mamy dużo czasu, więc szarperowanie, dobra, weźmiemy sobie. Weźmiemy sobie ten sharpering. Tu jest kolejne dla Anglii. Pięknie. Tu mamy jakieś zwykłe zlecenie. Ram pam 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 param pam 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 pam. Super, mamy, jesteśmy coraz bliżej Anglii, nie? To jest akurat spoczko. On tam... Ty, Rory, co ty robisz? A Rory idzie zjeść, okej. Akceptujemy. Francji nie akceptujemy. Ja Francji nie chcę. O, idzie Anglia. Szarperowanie, dobra, bierzemy. Rory zjadłeś. Ty jeszcze jesz, no dobra, no to jedz szybko. Jedz szybko, jedz szybko. Witches, okej.
Dobra, idź wytwarzać. Rory, nie, Rory, ty masz zjeść. Kurde no. No. Bandit sto, dobra, weźmiemy. Nie. England dziewięćdziesiąt dziewięć, będzie dobrze. I mamy osiągnięcie Reach the maximum reputation with Eng- England. Pięknie. Accept the order. sto siedemdziesiąt golda. Dobra, zrobimy to. I też sobie oczywiście ostatnio zrobimy. Yy, czy coś my musimy kupić? Nie, nie musimy nic kupować, ale pasowałoby, żeby Rory nasz tutaj poszedł robić, kurde, drewno. Znaczy rzeczy z drewna. Jeszcze musi trzy łuki zrobić, nie? To jest w ogóle. To ten zaraz będzie musiał iść spać znowu, cholera. Ten już w ogóle poszedł spać. Co jest z nimi? Zaraz będę musiał wszystko sam robić. Bo zaraz ich pozwalniam wszystkich. No, na szczęście mamy, mamy tych sztabek trochę wyrobionych na zapas, więc nie ma, nie ma źle. Jeszcze jeden łuk w sumie został do zrobienia. Pięknie, mamy łuk zrobiony. Kolejny, kolejny goldzik dla nas. Teraz musimy wytwarzać sobie to. No i kolejny przychodzi. No se chyba żartujesz ze mnie, gościu. Oj, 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 oj. A on sobie poszedł, okej, dobra. Czy on tam wytwarza? Wytwarza, dobra. To my w takim razie teraz, słuchajcie, widzowie drodzy, bierzemy sobie tego typa, niech on idzie przychodzi. Logan, idź tutaj ten. My otwieramy sobie tutaj naszą kuźnię. No i dziesięć desek musi nam tam pokroić. Ja się napiję wody w tym czasie. Dobra. I sobie, słuchajcie, zaupgrade'ujemy coś tutaj. Furnish the room. Nie. Buy new future. Tak. Design. Fame'u dwadzieścia daje. Pięknie. Pięknie. Mamy już trzysta czternaście, słuchajcie. Fame'u dwadzieścia. I to też sobie zwiększymy od razu. Pyk. Mamy już trzysta pięćdziesiąt cztery, słuchajcie. Fajnie. Już to ładnie wygląda.
A potrzebujemy czterysta pięćdziesiąt. Dobra, będziemy robić sobie te zamówienia chyba teraz jak leci. Skoro już mamy tutaj zrobione to. Robimy wszystko jak leci. Słuchajcie, pieniądz to pieniądz, nie ma co narzekać. Tak, impostor idzie spać. No dobra. Brakło nam tylko jednego, no ale okej, na razie niech idzie spać. Akceptujemy wszystko, słuchajcie, jak, jak leci. Bo to nie ma, nie ma co, lepiej poczekać, znaczy lepiej przyjąć wszystko i mieć święty anielski spokój. O, kolejne jakieś zamówienie. Refuse. Dobra. Yy, impostor leć rob... A nie, tak. Impostor, ty musisz naciąć jedną, jedno drzewo. Logan, dlaczego ty nic znowu nie robisz? Logan, tak się nie będziemy bawić, bo cię zwolnię w końcu i tyle z tego będzie. Logan coś w ciura wali znowu. Pięknie, mamy ostatnie zamówienie. Pięknie, super. O, i mamy osiągnięcie. Make steel use for the witches. Nice. A, że sto procent. Fajnie, fajnie. Dobra, widzowie, ale to było na tyle z tego odcinka. Dziękuję wam serdecznie, serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się do następnego odcinka i elo, elo.